Siema, miałem już zrobić swoje, zawijać się do chaty, ale sobie pomyślałem, przecież mogę dla was nagrać z tego filmik. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Pisaliście w komentarzach: Nygus, po co ci ten domek, po co ci ta działka? Zobaczcie, przywiozłem tutaj do cioci na działeczkę dwie sadzonki. Co żeś, Nygus, tu zasadził? Może opowiem wam od początku. Jakoś 2 miesiące temu były w promocji takie papryczki, zwyczajne, niepikantne, żółto-zielone, czerwone, takie niewielkie w woreczkach. Kupiłem te papryczki, no i sobie pomyślałem, a może udałoby się je wykiełkować. No i słuchajcie, te pestki zawinąłem w wilgotną szmatkę, włożyłem do pojemniczka, tak żeby miały dopływ powietrza, i włożyłem do szafki, żeby miały ciemno. Pierwszy dzień nic, drugi nic, trzeci nic. W czwarty dzień zaglądam, a one mają takie małe ogonki. 4 pestki włożyłem do szmatki. No i że często jadam serek wiejski albo wysokobiałkowy, ze śmietnika wygrzebałem sobie dwa takie pojemniczki po serku, nawierciłem otwory, nasypałem ziemi i do każdego włożyłem po dwie pestki. Mówię, jak wykiełkują obie, no jedną trzeba będzie usunąć, żeby została w każdym pojemniczku jedna papryczka. Słuchajcie, wszystkie 4 wykiełkowały. No niestety, dwie musiałem usunąć, no i zostawiłem po jednej. No i sobie tak, słuchajcie, powoli rosły. Obie są z tego samego dnia. Zobaczcie, jaka różnica, jaka ta jest duża, a jaka ta malutka. No ale troszeczkę podrosły, więc pomyślałem sobie, trzeba je gdzieś przesadzić. Byłem na zakupach w Dino, no i w Dino mieli takie wiadereczka, jak tutaj widzicie, po złotówce. W tych wiaderkach trzymali kwiaty cięte, więc wziąłem wiertarkę, przewierciłem od dołu otworki, żeby miały drenaż. Kupiłem worek ziemi za 5 zł 20 litrów. Znalazłem miejsce, gdzie jest pełno kopców kreta. Podobno ziemia z kreta najlepsza. Trochę tej ziemi wziąłem z kreta.
Znalazłem troszeczkę fajnego piasku i tą ziemię ze sklepu wymieszałem z tą ziemią z kreta, z ziemią, do tej ziemi dodałem tego piachu, także jest piach, ziemia z kreta i ziemia kupna. No i słuchajcie, je jakoś 5 dni temu przesadziłem. Ta była taka, no urosła 2 razy, ale ta ją przegoniła, jak widzicie, kilka razy. Tutaj, jak byłem na rybach, nazbierałem takich igieł z choinek, co spadły, żeby troszeczkę ograniczyć parowanie wody, że jak je tutaj podleję raz na 3 dni, no chyba że deszczyk będzie padał, a ma za kilka dni troszeczkę popadać, wtedy podlewać nie muszę. Tak, żeby woda nie parowała. Kolejna rzecz. Po tych igiełkach ślimaki się słabo przemieszczają, ponieważ te igiełki im się kleją do brzucha i wtedy mają problem z poruszaniem. A ślimory, nie wiem czy wiecie, to są najgorsze stwory na świecie. Jeżeli ktoś ma ogródek, wie, o czym mówię. Dlatego pomyślałem sobie raz, że woda nie będzie tak parowała, a druga rzecz, że te ślimory nie będą po tym się przemieszczać. Także takie sobie wymyśliłem ściółkowanie. Po co ta tektura tutaj? Jak widzicie, daje tutaj ostro słońce. Doniczki widzicie sami, w jakim są kolorze. Więc pomyślałem sobie, żeby się tutaj nie nagrzewały maksymalnie na słońcu. Karton po pizzy odwrócony na lewą stronę, trochę taśmy i zrobiłem im taką osłonkę, żeby ta doniczka się tak w słońcu nie nagrzewała, ponieważ ugotują się korzonki tutaj w tej doniczce, ta ziemia i to wszystko. Jak się nagrzeje to na słońcu, no to chyba długo tutaj nie wytrzymają. Troszkę tutaj wieje, nie pomyślałem jeszcze o jakimś patyczku z drucikiem albo coś, żeby miały podpórkę.
Ale myślę, że dadzą sobie radę. W ogóle nie pokładam wielkich nadziei, że coś tutaj wykiełkuje jakaś papryczka, że będę miał plony, ponieważ u nas w Polsce podobno lato jest zbyt krótkie. Musiałbym mieć jakąś szklarnię, a zasadziłem je 2 miesiące temu. Podobno papryczki kiełkuje się na początku marca. Także z tym pomysłem spóźniłem się o jakieś, no, 2 miesiące. No ale fajnie, że coś wyrosło, powiem wam. Mam z tego niezłą radochę i frajdę. Zostawię tak jak jest, może jak je wiaterek tutaj troszkę porusza, to może ta łodyga się wzmocni, korzeń zapłonie. Przywiozłem je tutaj w tym kartonie. Mam ze sobą jeszcze cynamon. Tutaj posypię troszkę cynamonem, ale dopiero po podlaniu, ponieważ cynamon niszczy pleśń, różne grzyby i tak dalej, żeby tutaj je jakieś nie zaatakowały robale, też nie lubią tego zapachu. Ślimory nie lubią tego zapachu. Kto nie wiedział, teraz się dowie, możecie sobie wygooglować, że przeciętny ślimak ma około 12 tysięcy zębów. Tak, a niektóre gatunki nawet do 20 tysięcy. Jest to zwierzę przeokropne, najbardziej uzębione ze wszystkich zwierząt. Taka ciekawostka, bym o tym zapomniał. Troszkę poczytałem o ślimakach, no i sam byłem zaskoczony, jak ślimak 12 tysięcy zębów. Wygląda to coś jak tarka i tą tarką on skrobie wierzchnią część roślinki i tym sposobem potem się wgryza i wgryza i robi w liściach sałaty, w różnych innych roślinkach na wylot dziury. Kto ma działeczkę, ten wie, o czym mówię. Także ślimory to są przeokropne stwory. Dlatego właśnie jest tutaj taka ściółka. Troszkę posypię tutaj cynamonem. No i mam dwa rodzaje wody. Tutaj jest deszczówka. <laughs> Powiecie, Nygus, oszalałeś. Ziemia z kreta, piasek, cynamony, deszczówki, jakieś iglaki. No tydzień temu padało. No i sobie pomyślałem o nich, że przyda się deszczóweczka do podlewania. No trochę przy tym zmokłem, <laughs> ale wziąłem Trzy wiaderka 5-litrowe. Poszedłem w trakcie tej ulewy pod rynnę. No i złapałem trzy wiadra 5-litrowe <laughs> deszczóweczki. Także podszedłem, słuchajcie, do tych papryczek bardzo profesjonalnie, można to powiedzieć. <laughs> Trochę czasu poświęciłem, pojeździłem, piasek, ziemia skreta, jakieś igiełki, woda deszczowa. No i tutaj też jest odstana woda kranowa, KR. Jak będę tutaj odjeżdżał po nagraniu, podleję je odstaną kranóweczką, ponieważ za 2 dni mają być deszcze. Także deszczyk je troszeczkę tutaj podleję deszczóweczką. Deszczówkę sobie zostawię tutaj koło studni w cieniu, że jak następnym razem przyjadę, to je podleję może deszczóweczką, zobaczymy. Dobrze, że deszczyk popada w kolejnych dniach, także nie będę musiał tutaj zaglądać. No jak będą susze, myślę, że co 3 dni będę musiał tutaj podjechać i troszeczkę je podlać. No jestem naprawdę bardzo ciekaw, co mi z tego wyjdzie. I tak jak wspominałem, po podlaniu posypię troszeczkę w koło tutaj po wierzchu ziemię cynamonem, żeby żadne pleśnie, żadne robale, mszyce i inne też nie lubią zapachu cynamonu. No i ślimory też. Taki, słuchajcie, plan. Dlatego teraz wiecie, dlaczego chciałbym mieć działeczkę. No lubię takie, słuchajcie, samemu coś stworzyć. Czy będą z tego papryczki? Zobaczymy. Ale fajnie, że w ogóle, słuchajcie, coś się tu udało. Dobra, to na tyle chyba wam wszystko powiedziałem. Powiem wam, sporo czasu na to poświęciłem i doniczki, i te maskownice, i te igiełki, i ziemia skreta, i piasek, i tutaj deszczówka. No, ostro lało, słuchajcie, no trochę zmokłem, no ale cóż. 3 wiaderka deszczówki złapałem. Zobaczymy, czy zjem chociaż jedną Papryczkę z tego. <laughs> No, taki ma, słuchajcie, plan dnia bezrobotny Nygus. A wy piszecie, Nygus, masz tyle czasu. Ja nie mam na nic, słuchajcie, czasu. Tu są poważne sprawy. Agro, ogrodnictwo. O, tak to nazwę. Pozdrowionka, do usłyszonka. Jak się podobał taki filmik, <laughs> piszcie komentarze, dawajcie łapę. Reklam nie przewijamy. Na cynamon dla papryczek zbieramy. O, takie hasło, <laughs> słuchajcie, reklamowe. No takie mam czasami różne pomysły, zajawki, dlatego wam powiem, no taka działeczka by mi się przydała. Aha, a tutaj niedługo wezmę łopatę, wiaderko 5-litrowe. Muszę jechać, nad zalewem jest stadnina koni. Muszę zebrać koński nawóz, wrzucić do tego wiaderka 5-litrowego, to wiaderko wkopać w ziemię równo z ziemią, bo jestem pewien, że tu są turkucie podjadki. Kto nie wie, co to jest turkuć podjadek, sobie wygoogluj. Największy robal w Polsce, który podgryza korzenie i tak dalej. A one podobno uwielbiają nawóz koński, to je przyciąga. Także jak wiaderko będzie wkopane w ziemię równo z ziemią, to one wpadną do tego wiadra, ale już nie wyjdą. No i podobno na turkucie podjadki bardzo chętnie biorą sumy. Jest to ich ulubiony przysmak. Nie ma nic lepszego niż turkuć podjadek. Dlatego muszę tutaj zrobić taką małą pułapkę na te turkucie. No i zobaczymy, czy coś do tego wiaderka wpadnie. No jak będę realizował kolejny plan, to wam może to nagram, jeżeli chcecie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że tutaj tych gagatków nie brakuje na działeczce. Spróbujemy kilka złapać, a potem na te turkucie złapać suma. Dobra, pozdrowionka, do usłyszonka, fajna pogoda, jadę chociaż półtorej godzinki się poopalać. Do usłyszenia.